Siema, z tej strony Hejkajcie i ze mną jest jak zawsze Kamil Kamil. No i znowu go przerywa, nieważne. Dzisiaj zaczynamy od ciekawostek na BrookHaven. Najpierw chcę wam pokazać, że tutaj nie ma wody i nie wiem czemu, ale to akurat jest ważne. Dzisiaj z Kamilem pokażemy wam pięć ciekawostek.
Ej, ty.
Kamil, chodź ze mną. Zaczynam, widzowie, od banku, bo oczywiście bierzemy kartę, już wzięliśmy, nagrywamy to drugą próbę.
Dzień dobry, e, awokado from Mexico, chodź tu do góry, otwieramy.
No. Otwieramy, jak widzicie, to nic tu nie ma, jak widzicie, tu jest tylko wysadzony safe.
Nic tu nie ma, tu tylko, to tylko mój kolega z klasy wziął, wybu- żartuję. Raczej to mój taki mrów.
Ta, ja, czekaj, czekaj, czekaj. Bierzemy pieniądze, bo wiecie, no, jesteśmy biedni, ukradliśmy hajs z YouTube'a. A jak widzicie, jest tu vent. Da, e, nie Danyx, kurde. Kamil wszedł do niego. No i my też wejdziemy.
<laughs>
No i patrzcie, tutaj jest zejście. Wchodzimy, schodzimy.
Tajna baza kryminalistów tu jest.
No, jest bardzo tajne. I patrzcie, musicie tu kliknąć tą lampę, otwiera się tutaj takie coś. No i patrzcie!
Stać, policja!
O nie, to jest, to jest policyjny Kamil Kamil.
Ręce do góry!
Patrzcie, widzę, macie tutaj mam taki komputerek, tutaj są kamery.
Ale, wy, ale widać, że kryminaliści wzięli, uprzykrzyli mu życie i kable roz, rozdupili.
Ta, a tutaj właśnie widzicie, są policyjne kamery. Mają tutaj broń, mają tutaj komputery jakieś, skrzynki inne. Tu mają włącznik światła, jakieś skrzynki też losowe. Ciekawie, tu mają, właśnie to, chodzi o te kable, o których Kamil tutaj mówił, że są rozwalone. Dobra, teraz lecimy do kolejnego miejsca. Teraz pokazuję wam drugą ciekawostkę, tam sobie jest Kamil Kamil w fontannie, on nie wie, gdzie teraz będę. Dobra, pokazuję wam kolejną ciekawostkę, która jest tutaj, bardziej sekret po prostu. I kacie na ten napis, idziecie tutaj i wchodzicie.
Właśnie widzowie...
Jesteście tutaj pod fontanną.
Widzowie...
Jesteśmy pod fontanną i jak tu Kamil Kamil się dostał z shotgun, snajperką.
No bo jest, bo jestem, bo jestem snajperem, wszystko potrafię Od, odblokować.
Tak, ale dobra, Kamil Kamil o tym wiedział. Mogliśmy się też o tym spodziewać. Ale dobra, idziemy tutaj.
No chodź tu.
Wychodzimy. Teraz idziemy do kolejnego miejsca. Jesteśmy teraz przy tym oto pięknej willi tutaj jakiegoś prezydenta lub czegoś tam. Oczywiście Kamil Kamil nie jest prezydentem.
Spadłem z... Spadłem ze schodów, rozbiłem se głowę.
No dlatego Kamil nie jest prezydentem, bo nic nie umie. Ale dobra. Y
Jak nic nie lubię, do więzienia cię wsadzić? Jestem prezydentem tego miasta.
ja, a ja jestem czekaj, ja, a ja jestem majorem, widzisz?
By Passenger by of the Army?
E, jak widzicie, to tutaj nic zbytnio nie ma ciekawego. Jakieś dziwne rzeczy, napisy. E, tutaj jakieś obrazy podejrzanych ludzi, oni są straszni, ale dobra. Tu mamy safe, możemy go otworzyć. Ale dobra, idziemy na górę, bo tutaj jest najważniejsze. Widzicie, Kamil jest w ścianie. I otworzył przejście, ale jakim cudem?
Dzień dobry.
Bo tu się normalnie nie da wejść. No i właśnie, gdzie jest przycisk? Przycisk jest tutaj, klikacie go i wchodzicie. Ma tutaj jest przycisk w sumie, żeby wyjść.
Parkowiec, policjant, ochrona, nie wolno.
Jestem majorem, więc mogę wszystko. Ale dobra, jak widzicie,
Major Passenger of the Army.
jak widzicie, tutaj drukują mi się pieniądze. Zielone, zielone, wiesz, Kamil?
No i co z tego?
No właśnie, jesteś zielony też.
Ty kolor.
To dlatego pieniądze są zielone, bo jesteś zielony. Jak widzicie, tutaj są jeszcze pieniądze. E, tutaj też są kolejne pudełka. I są pewnie pieniądze, a ich nie widać, bo są zamknięte te pudełka. Jeszcze tutaj jest jakieś drewno i papier.
Nie! Ach.
No i właśnie, idziemy do kolejnej, do kolejnego miejsca. Dobra, jesteśmy w szpitalu, dlatego, bo Kamil się połamał, więc Kamil, chodź.
Połapcie, bo spadłem z drabiny, byłem, bo wieszałem gazetkę do Lidla na ścianie.
No ta, chodź tu, chodź tu. Musimy zobaczyć, co połamałeś, wejdź. No i kolejna, y, kolejne miejsce, które chcę wam pokazać.
Pomocy, wypuśćcie mnie stąd!
No, ta już tu.
Wypuśćcie mnie stąd!
Y, tego się nie da, nie da, nie da się. Ale dobra, już samo. Dobra, y, kolejna to jest właśnie tu, gdzie Kamil wszedł.
Dziura w ścianie, dziura w ścianie.
No, chodzimy.
Guzik, guzik na dole, klikać go trzeba i was teleportuje do agencji.
No i patrzcie. No tutaj, ale patrzcie, jeszcze tutaj mamy karteczkę i nie chcę czytać. Więc dobra, idziemy. Widzicie, jest tu woda. Y, taki zbiornik z wodą, tu jakieś lustro. Tutaj zbytnio nic nie ma. Jakieś krzesło, coś. Tutaj też nie wiem, co to jest tutaj.
Krzesełko elektryczne.
Może i to obydwa. Ale dobra, jeszcze to jest właśnie napis agencji. Tu zbytnio nic nie ma. Więc idziemy do ostatniego miejsca. No i widzowie, jesteśmy przed willą Kamila Kamila. Patrzcie, jakie Kamil ma w ogóle piękne auto. Ja też mam ciekawe i mam lep-, ma lepszy kolor, mi się wydaje, bo jest jaśniejszy. Ale dobra, to jest mniej brzydkie, ale bardziej wygląda jak krzaki.
Pan na mój dom.
Dobra.
<laughs>
No, zielony to sobie willa Kamila. Gdzie musimy iść? Do, do piwnicy Kamila Kamila. Nie wiem, czy tam kogoś trzyma zamkniętego.
Nie no, trzymam tam, trzymam tam niegrzecznych dzieci.
No tak. E, takich jak...
Nie, Jak Adiwur.
Adi. Tak. I X X Adi. O, kurde, on otworzył tajemne przejście. A jak je otworzyć?
Nie ma tu nic.
Tu jest przycisk. Więc wchodzimy, Kamil, Kamil nas wpuszcza. I co teraz trzeba zrobić? Mieć oczywiście laptopa i usiąść na przykład nad tym krześle.
I siadać w koło łataj po tych krzesłach jak ten.
Tak, poczekać, aż będzie taki czerwony ekran.
A Wonder One, a Wonderful.
Yy, no.
Albo można to zrobić e, śpiworem, bo sprawdzałem, ale to ciężko.
Dalsze. Patrzcie, mam czerwony ekran, teraz tu idziemy. O,
Odpaliło się.
ta, y.
Kliknąłem, idziemy, chodź.
O, o. Jesteśmy. I tu jest komputer i...
Na początku nie znałem prawdy, przybyli, gdy byłem dzieckiem.
Hmm. Wiesz, co to może znaczyć?
Ale kto przybył? Zamknąłem kogoś w domu?
Uuu. Ale, ale wiesz, kto...
<laughs> Nie! Nie!
Ale czekaj, wiesz, kto to mógł być? Ja podejrzewam Adrian, Adi. Adi to musiał być.
Adiwur, Adiwur.
Tak. Ale dobra, widzowie, yy, dosyć tego dziwnego też odklejania. Teraz jakby co, widzowie, was żegnamy, to było na tyle.
Ten Arwider, a Arwiden ci dał wzejen. Do widzenia. Nara.
Tak, no i elo. Oczywiście wbijajcie jeszcze na mój drugi kanał, zostawcie tam też suba i tak dalej.
No i na mój kanał macie wbić widzowie i zostawić suba i będzie bailando i nagramy jakiś odcineczek może wspólnie z choinką wtedy.
No ta, jeszcze go zapomniałem o nim.